Wielu z nas wierzy w sny. Często o nich zapominamy, często jakąś tam wagę przywiązujemy, często w różny sposób interpretujemy. Jest nawet, nazwijmy to, nauka dotycząca snów. Otóż dwa lata przed zaginięciem Ewy. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Dzisiaj historia, która wydarzyła się w Karlinie. To taka niewielka w sumie, bo sześciotysięczna miejscowość w województwie zachodniopomorskim, niedaleko Koszalina. No, zwykle jak w takich miejscowościach niewiele się dzieje. Może niektórzy z Was pamiętają, Karlino już raz było, powiedziałbym, na ustach wszystkich Polaków. To było dosyć dawno, bo to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Wtedy odkryto tam złoża ropy naftowej. Ja widziałem sam taki ogromny gejzer y, palącej się ropy, ekspertów, którzy wypowiadali się, że teraz to już będziemy taką potęgą naftową porównywalną do Arabii Saudyjskiej. No, dosyć szybko okazało się, że to było takie tylko niewielkie bajoro ropy naftowej. Szybko się wypaliło. Potęgą przestaliśmy być też bardzo e, szybko. Wtedy wszystko umilkło. Drugi raz mm, o tej miejscowości, o Karlinie mówiono w roku dwa tysiące drugim, a to za sprawą malutkiej, dziesięcioletniej zaledwie Ewy Wołyńskiej. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Ewa chodziła do czwartej klasy szkoły podstawowej, miała normalną, kochającą rodzinę, mamę, tatę, młodszego brata Adama, taką maleńką też siostrę Weronikę. Weronika miała zaledwie roczek. Uczyła się bardzo dobrze, najbardziej lubiła biologię. Tego dnia, to było piątego kwietnia dwa tysiące drugiego roku, poszła rano do szkoły. Wróciła gdzieś około czternastej, była u siebie w pokoju, odrabiała lekcje. Około piętnastej zapytała mamy Grażyny, czy może iść się trochę pobawić na podwórko. W zasadzie to powiedziała, że pójdzie też do swojej koleżanki Magdy. Magda mieszkała w domku niedaleko, to były przyjaciółki, bardzo często ze sobą się bawiły. Też bardzo często Ewa chodziła właśnie do niej do domu. Dziewczynka wyszła, wróciła mniej więcej, nie było jej tak między piętnastą a siedemnastą. Wróciła parę minut po siedemnastej. To rodzice dobrze pamiętają, dlatego że wtedy rozpoczął się właśnie Teleexpress i Była znowu u siebie w pokoju, mniej więcej około osiemnastej zapytała mamę, czy może powtórnie wyjść się pobawić. Mama raczej niechętnie, bo to piątego kwietnia, raczej zimno jeszcze, no ale córka nalegała, więc w sumie zgodziła się, żeby jeszcze trochę się poszła pobawić. Ubrała Ewę w takie nowe w zasadzie ubrania, to była niebieska kurtka, niebieskie buty. No i dziewczynka mniej więcej około osiemnastej wyszła z powrotem na podwórko. To też wyglądało w ten sposób, że Ewa zwykle bawiła się na podwórku, chociaż oni mieszkali w takim miejscu, że niedaleko było i do rzeki, i do lasu, ale zwyczajowo mama mogła ją widzieć przez okno w kuchni i tak było tego już wieczoru. Mama zerknęła, że Ewa jest na podwórku, ale Weronika się obudziła, ta malutka dziewczynka, więc wymagała opieki, poszła do niej. Po chwili znowu wróciła do kuchni, przechodząc przez kuchnię, zerknęła znowu na podwórko i wtedy zobaczyła, że Ewa jest w towarzystwie takiej dziewczynki, która mogła być jej rówieśnicą, chociaż była sporo niższa. Ta dziewczynka miała czarne włosy upięte w jakieś takie spinki, miała też czarną kurtkę z takimi czerwonymi wypustkami. Jak później świadkowie mówili, to mogły być czerwone takie naramienniki albo takie elementy czerwone dopasowane właśnie do tej czarnej kurtki. Mama trochę się zdziwiła, dlatego że tej dziewczynki po prostu nie znała. No, okolica jest taka i to środowisko jest takie, że przecież wszyscy się znają, a tu nagle pojawiła się dziewczynka, którą mama widziała pierwszy raz na oczy, ale żadnego niebezpieczeństwa w tym nie widziała. No bo jakim niebezpieczeństwem może być taka właśnie dziewczynka? To też wyglądało na to, że dziewczynki raczej się nie znają albo znają się tak trochę od niedawna, bo jest tak, jak dzieci się poznają, jak dzieci w tym wieku się dopiero poznają. Jest taki okres, powiedziałbym, rozpoznawczy, okres, kiedy są troszeczkę takie zażenowane, trochę takie nieśmiałe i tak to rzeczywiście wyglądało. Ewa próbowała przełamać tę <laughs> nieśmiałość paczką chipsów, miała chipsy i częstowała tamtą dziewczynkę, tamta brała. I tak obydwie, idąc koło siebie, znikły mamie z oczu, weszły po prostu pomiędzy inne domy, w ulicę, która prowadziła do rzeki. Mama zajęła się w tym czasie tą maleńką Weroniką. No, uznała, że skoro córka jest w towarzystwie takiej dziewczynki, to przecież nic złego stać się nie może.
Wtedy, kiedy dziewczynki zniknęły w tej ulicy, była mniej więcej godzina siedemnasta trzydzieści, siedemnasta czterdzieści. Potem mama Ewy, pani Grażyna, usłyszała jeszcze ryk przejeżdżających samochodów, ponieważ ta mała Weronika dopiero zasnęła, ona się bała, że dziecko się obudzi, wyjrzała przez okno i zobaczyła, że jadą trzy rozpędzone samochody. Rozpędzone, no, z dużą szybkością po prostu jechały. Też zdążyła zauważyć, że to były samochody raczej nie z okolicy i też na obcych numerach rejestracyjnych, no ale usłyszała ryk, z powrotem zajęła się dzieckiem i tak to wyglądało. No mniej więcej około dziewiętnastej. Zwykle Ewa wracała na bajki te wieczorne, na wieczorynkę. Lubiła bardzo bajki, więc to było w zwyczaju, że przybiegała szybko z podwórka, siadała i tę bajkę swoją oglądała. Tego wieczoru tak nie było. To rodziców także nie, w jakiś sposób nie zaniepokoiło, dlatego że często również Ewa zostawała właśnie u Magdy, u tej swojej koleżanki. Dziewczynki tam razem oglądały wieczorynkę i dopiero po wieczorynce Ewa wracała do domu. Ponieważ tego wieczoru rodzice mieli też zrobić takie szybkie zakupy, zostawili Ewie kartkę na stole w kuchni, napisali, że pojechali na zakupy i że niedługo wrócą. I wrócili z tych zakupów około godziny dwudziestej. No wrócili rodzice, oni też zabrali to młodsze rodzeństwo, wrócili i wtedy zdziwili się, bo Ewy w dalszym ciągu nie było. Też wyglądało na to, że ona w tym czasie w domu nie była. No już wtedy się zaniepokoili. Godzina dwudziesta, Ewy nie ma. Zaczęli ją szukać. Oczywiście ojciec Ewy najpierw pobiegł do Magdy, do tej koleżanki, no ale Magda powiedziała, że Ewy u niej nie było. Rodzice również powiedzieli, że nie było jej przez całe popołudnie, że no, nie wiedzą, co się z Ewą dzieje. Zaczęli obdzwaniać wszystkich znajomych, rodzinę, inne koleżanki Ewy, no wszędzie tam, gdzie Ewa po prostu mogła być. Ale nikt nie wiedział, co się z Ewą stało. Policja zaginięcie Ewy potraktowała bardzo poważnie. Uruchomiono wszystkie możliwe siły. Ściągnięto nawet śmigłowiec, no kilkuset policjantów, ale także ludzie, mieszkańcy, rodzina. Wszyscy zaczęli szukać Ewy. Przyjechały nawet dwa plutony wojska. Też ściągnięto z Gdańska taką jednostkę specjalistyczną, to jest takie ratownictwo specjalistyczne. Oni także pomagali. Szukano wszędzie, brano pod uwagę wszelkiego rodzaju możliwości. Oczywiście, jak wam mówiłem, Ewa mieszkała niedaleko i rzeki, i też lasu.
Zakładano, że mogło dojść do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. Ściągnięto na miejsce płetwonurków. Oni poszukiwali w rzece, poszukiwali wzdłuż rzeki, ale bez jakiegoś większego rezultatu. Nigdzie tego śladu nie było. Też ściągnięto na miejsce psy tropiące. I tutaj psy tropiące przede wszystkim poszły do mieszkania Magdy, tej koleżanki. To był taki ślad, który był w miarę świeży, ale mocniejszym śladem był ślad idący w kierunku rzeki. I rzeczywiście, kiedy przewodnik z psem doszli tam na miejsce, zobaczyli, że te ślady czy zapach nie idzie w kierunku że samej rzeki, samej wody, ale obok ścieżki i tam znaleziono odciski kół samochodowych. Znaleziono także taką plecionkę. Ja wam mówiłem, że Ewa bardzo lubiła biologię, ona bardzo często chodziła właśnie do lasu. Ta stamtąd przynosiła różnego rodzaju rzeczy, ale też lubiła robić właśnie takie plecionki z patyczków i taką plecionkę niedaleko ścieżki także znaleziono. Tak jakby to właśnie Ewa ją porzuciła, a być może jej wypadła. Te poszukiwania no, nie dały żadnego rezultatu, pomimo zaangażowania. Wtedy jeszcze nie było tego systemu Child Alert. Pamiętacie, myśmy przy okazji sprawy z Oświęcimia mówiliśmy o tych historiach. Tam została także porwana taka mała dziewczynka. No, takiego Child Alertu wtedy niestety nie było, bo te poszukiwania przypuszczalnie byłyby bardziej intensywne. No, szukano, szukano przez wiele dni, ale na ślad Ewy nie natrafiono. Dziewczynki szukano wszędzie, oczywiście, bo to jest rutynowe takie postępowanie. Sprawdzono szpitale, czy nie doszło do jakiegoś wypadku. Sprawdzono ewentualnie inne jakieś takie miejsca, gdzie dziewczynka mogła pójść. Również przeszukano te okolice, nie tylko rzeki, ale również lasu. Też zastanawiające było to, kim była ta dziewczynka, która przyszła wtedy pod dom Ewy. Jak wam powiedziałem, dziewczynka, której mama Grażyna nie znała. Szukano świadków, którzy mogli pomóc w ustaleniu personaliów danych tej dziewczynki. Nikogo takiego nie znaleziono. Jeden, jedyny chłopiec powiedział, że widział Ewę, jak szła właśnie z taką dziewczynką i to mogła być właśnie ta obca dziewczynka, ale było to parę godzin wcześniej, więc wszystko wskazuje na to, że Ewa tę dziewczynkę poznała wcześniej. Prawdopodobnie wtedy, kiedy po raz pierwszy wyszła z domu, czyli pomiędzy piętnastą a siedemnastą.
Potem nalegała na mamę, żeby ją wypuściła z domu, ponieważ z tą dziewczynką była ponownie umówiona. Ale kim była ta dziewczynka? No to przecież był kwiecień, początek kwietnia. Taka dziewczynka nie mogła przyjść skądś z daleka. Ona musiała albo gdzieś być w pobliżu, albo ktoś ją po prostu podwiózł. Nigdy nie udało się ustalić, kim była ta dziewczynka, która bawiła się z Ewą na podwórku. Oczywiście rodzice byli bardzo zdesperowani. Robili wszystko, co tylko w ludzkiej możliwości, żeby odnaleźć córkę. Poszli, ja bym powiedział, też oczywiście do jasnowidzów, jak to zwykle bywa, również i do tych najsłynniejszych w Polsce. Oni mieli różne wizje, a to taką, że Ewa wpadła do wody, że był to nieszczęśliwy wypadek. Nawet jeden z nich pokazał miejsce, gdzie Ewa mogła wpaść do wody. Oczywiście nurkowie przeszukali to miejsce, ale niczego nie znaleźli. Była także wizja o tym, że Ewa została porwana, że zrobiła to młoda para, chłopak i dziewczyna, że dostali takie zlecenie od pewnego mężczyzny, że dostali za to pięć tysięcy złotych. No, takie to były wizje, wszystkie oczywiście sprawdzano, ale nic z tego nie wyszło. Ojciec Ewy skrzyknął nawet grupę takich swoich kolegów. Oni wsiedli na pontony, na kajaki i dosłownie centymetr po centymetrze zaczęli przeszukiwać brzegi Parsęty. Parsęta to jest ta rzeka, która płynie niedaleko ich domu. No i taka oczywiście możliwość, że Ewa wpadła. Przeszukali dosłownie całą Parsętę, więc możecie sobie wyobrazić, jaką wtedy no, mieli taką pracę do wykonania, ile to kosztowało ich wysiłku, czy też takiego zaangażowania. No ale niczego nie znaleźli. Zaczęli również poszukiwać ludzi, którzy mają jakieś takie, powiedziałbym, nadzwyczajne możliwości i tutaj trafili na pewnego człowieka z Urugwaju. Ten Urugwajczyk to rodzaj takiego astrologa, jasnowidza, kogoś, kto ma takie nadzwyczajne umiejętności. On przyjechał do Polski, pomogła w tym im pewna zaprzyjaźniona misjonarka, siostra zakonna. Ona spowodowała, że ten Urugwajczyk przyjechał właśnie do Polski i on tutaj miał, nazwijmy to, taką wizję, że Ewa została porwana, że została porwana, uprowadzona do Niemiec. Nawet wskazał, że jest przetrzymywana na osiedlu domków jednorodzinnych w Hamburgu, niedaleko Łaby. Po tej wizji ojciec Ewy znowu skrzyknął swoich kolegów i oni pojechali do Hamburga. Szukali, szukali niedaleko Łaby i trafili faktycznie na takie osiedle. No ale to takie ekskluzywne osiedle domków jednorodzinnych, piękne oczywiście domy, baseny, mm, ogrodzone, wszędzie też psy, które strzegły tych posesji. Niewiele mogli zrobić, chociaż nawiązali kontakt także z policją niemiecką. Przez tydzień byli na tym osiedlu, przez tydzień wypatrywali przez lornetki, czy nie trafią na ślad Ewy. No ale po tygodniu to wszystko okazało się bezskuteczne, żadnego śladu nie było. I wrócili do Polski, ale jeszcze zanim wrócili do Polski, tutaj Niemcy, ja myślę tutaj o policji niemieckiej, z którą byli w kontakcie, powiedzieli, że zarejestrowali tę sprawę w Interpolu. Trochę dziwne, dlaczego ta sprawa wcześniej nie była zarejestrowana. W ogóle informacja o tym, że Ewa zaginęła, dostała się chyba do systemu jakieś cztery dni później. To szmat czasu, przez cztery dni. No, dzisiaj można być po prostu daleko. I w momencie, kiedy tę sprawę zarejestrowali w Interpolu, ukazała się także informacja, że kilka miesięcy wcześniej na przejściu granicznym była widziana dziewczynka łudząco podobna właśnie do Ewy w towarzystwie jakiegoś mężczyzny. Ale to tyle. Więcej szczegółów na ten temat nie było i z tego wyjazdu też do Hamburga także niewiele wyszło. Oczywiście bardzo wiele mówiono na ten temat, mówili ludzie, sugerowali, takie są zawsze podejrzenia, że Ewa została uprowadzona, że za tym stoi jakaś taka grupa pedofilska. Oczywiście to jest także możliwe, z tym, że takie porwania przez grupy, przez grupy zorganizowane nie dotyczą raczej dzieci, które są w normalnej rodzinie, bo to zawsze jest kłopot, bo wiadomo, że takie dzieci ktoś będzie szukał, że będzie akcja, że będzie policja. Na świecie jest bardzo wiele dzieci żyjących samotnie, w rodzinach patologicznych i o takie dzieci często nikt się po prostu nie upomina i takie grupy Świetnie o tym także wiedzą. Więc mówiono o tym, ale także pojawiła się informacja, że w tym czasie po Karlinie jeździł jakiś taki samochód na obcych rejestracjach i faktycznie taki samochód, czy kierowcę tego samochodu ustalono. To już było w roku dwa tysiące dwunastym, a więc dziesięć lat później. Zatrzymano tego kierowcę, w samochodzie te, w jego samochodzie znaleziono sporo włosów. Wzięto także D N A Ewy, ale okazało się, że wśród tych włosów nie było D N A Ewy. Druga taka sprawa pojawiła się w roku dwa tysiące piętnastym, a więc trzynaście lat później. Wtedy wydawało się, że jest to właściwy trop. Druga taka sprawa dotyczyła Adriana M. To trzydziestodwulatek. Wszystko zaczęło się od porwania dziesięcioletniej Mai z Wołczkowa. Wołczków to miejscowość oddalona od Karlina około sto trzydzieści kilometrów. Maja wysiadła z autobusu. Wtedy ktoś podjechał samochodem, wciągnął dziewczynkę do tego samochodu i szybko odjechał. Policja dotarła do tego kierowcy. Tutaj się okazało, że ten kierowca pożyczył samochód komuś innemu. I wtedy to jest dosyć też historyczna sprawa, dlatego że w tym roku, a więc w dwa tysiące piętnastym, po raz pierwszy uruchomiono Child Alert, czyli ten system informujący o porwaniu, o zaginięciu dziecka. I ten system użyty po raz pierwszy od razu się sprawdził. Adrian M., on to bowiem był, porwał Maję, uprowadził ją do Niemiec. Tam w czasie jazdy po niemieckiej już autostradzie miał stłuczkę. Kiedy policjanci niemieccy przyjechali na miejsce, dzięki Child Alert wiedzieli, że Maja została porwana. Ona była rzeczywiście w tym samochodzie. Dzięki temu dziecko odzyskało wolność i wszystko skończyło się dobrze. Sam Adrian M. nie porywał po raz pierwszy. W dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy mieszkał jeszcze w Anglii, porwał swoją siostrzenicę, dostał za to nawet wyrok, ale przesiedział się tylko półtora roku. Wtedy on miał zaledwie osiemnaście lat. Dostał wyrok. Po porwaniu Mai zrobiono badania psychiatryczne. Wszystko wskazuje na to, że Adrian M. no, jest człowiekiem chorym psychicznie, ale te dwie sprawy, sprawa Ewy i sprawa Mai są do siebie bardzo podobne, ponieważ no, wiele wskazuje na to, że Ewa rzeczywiście została porwana do Niemiec, Maja została porwana do Niemiec. Obydwie dziewczynki zostały porwane w kwietniu, tak jakby w głowie tego człowieka coś właśnie w tym okresie się działo i były do siebie bardzo podobne. Z Karlina do Wołczkowa też odległość jest praktycznie żadna i można ją szybko przejechać, więc nie możemy wykluczyć, że faktycznie Adrian M., chory psychicznie, który prawdopodobnie nigdy już z zakładu psychiatrycznego na wolność nie wyjdzie, może stać za tą sprawą, ale takich dowodów wprost po prostu nie ma. Do tej pory nie wiemy, co się stało z Ewą. Ewa, jeżeli żyje, a wiele na to wskazuje, że tak właśnie jest, że faktycznie została porwana, uprowadzona. Ma dzisiaj trzydzieści jeden lat. Kilka lat temu, w roku dwa tysiące szesnastym, policja pokazała jej portret progresywny. Progresywny, czyli tak jakby Ewa wyglądała, tak jakby wyglądała właśnie w roku dwa tysiące szesnastym, czyli już w zasadzie jako dorosła kobieta. Też nigdy nie udało się ustalić, kim była ta druga dziewczynka, ta mniej więcej rówieśnica Ewy. <laughs> Wygląda na to, że mogła być rodzajem takiego wabia. Dzisiaj to także dorosła kobieta. Z pewnością pamiętam, miała wtedy dziesięć jedenaście lat, więc z pewnością pamiętam, że taka historia była. Kim jest, skąd się wzię-, wtedy tam wzięła. Nie jest wykluczone, że była po prostu wykorzystana przez taką właśnie grupę. E, sprawa dzisiaj, powiedziałbym, smutna, tragiczna, ale może jest pewnego rodzaju nadzieja. Wielu z nas wierzy w sny. Często o nich zapominamy, często jakąś tam wagę przywiązujemy, często w różny sposób interpretujemy. Jest nawet, nazwijmy to, nauka dotycząca snów. E, otóż dwa lata przed zaginięciem Ewy, ja wam mówiłem, ona ma młodszego brata Adama. Ten Adam był małym dzieckiem i miał taki sen, że Ewa zaginęła. Kiedy zaginęła, miała długie, rozpuszczone włosy, y, ubrana była na niebiesko, ale Ewa wtedy się odnalazła. Poszukiwali ją jeszcze wtedy i policjanci, i ratownicy, jak mówił mały Adaś w czasie, mm, kiedy opowiadał to wszystko mamie. Y, szukali ją także ratownicy czy policjanci, którzy mają takie czerwone kurtki.
On się obudził przerażony. Ten sen jego skończył się w sumie dobrze, bo Ewa w jego śnie się odnalazła, ale przebudził się, zawołał swoją mamę, czyli panią Grażynę, opowiadał jej o tym śnie, że widział Ewę porwaną, zaginioną, że ją się odnalazła. Więc mama zaczęła go uspokajać, mówić na zasadzie takiej: synku, ale nic złego się nie dzieje. Ewa ma krótkie włosy, nie ubiera się na niebiesko, bo i w to się w tym śnie pojawiało, że Ewa była ubrana na niebiesko, że policjanci czy strażacy nie mają czerwonych kurtek. No i jakoś chłopca uspokoiła. Wszyscy o tym śnie zapomnieli, a potem dwa lata później Ewę porwano. No ja tak zakładam, że ją jednak porwano. I okazuje się, że przez te dwa lata od czasu snu Adasia Ewie oczywiście urosły włosy, w śnie miała krótkie włosy, przez dwa lata miała już długie i kiedy wychodziła z domu, miała rozpuszczone. W tym czasie mama mówiła do Adama, kiedy się obudził, że Ewa nie ubiera się na niebiesko. Mama kupiła jej niebieską kurtkę i niebieskie buty, więc to także w tym śnie się potwierdziło. I wprawdzie ani strażacy, ani policjanci nie mają takich czerwonych kurtek, ale także wam mówiłem o tym, że na miejsce ściągnięto grupę specjalistyczną z Gdańska i ci ludzie ratownicy mają takie właśnie czerwone kurtki. Więc wszystko w tym śnie się zgadzało. Z jakiegoś takiego punktu widzenia był to sen e, proroczy. To może i tak jak w tym śnie Ewa kiedyś wróci do domu. I tyle dzisiejszego odcinka. Oczywiście oglądajcie nasze poprzednie odcinki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i oczywiście tradycyjnie trzymajcie się.